W dzisiejszym materiale zaprezentujemy możliwości obsługi klientów z poziomu konta z uprawnieniami operatora, których tworzenie omówiliśmy w poprzednim materiale. Do logowania na konto operatora używamy tej samej podstrony, co podczas logowania się jako administrator. Po udanym zalogowaniu się widzimy szybki przegląd kontrahentów, którzy zostali przypisani do danego konta. Możemy, korzystając z licznych filtrów, szybko odszukać interesującego nas kontrahenta. Należy zwrócić tu uwagę na siedem pierwszych filtrów. Działa na zasadzie wystąpienia przez nas wpisanej frazy w danym polu. Natomiast zawierające kwoty, terminy i rabaty działają na zasadzie większe od, dzięki czemu operator może szybko wyfiltrować wszystkich klientów mających na przykład limit kredytowy większy niż dziesięć. Przechodząc do sekcji kontrahentów, operator ma wgląd w szerszą listę przydzielonych mu kontrahentów. Pojawiają się znane już filtry po lewej stronie. Znajdująca się poniżej sekcja faktur zawiera w sobie spis dokumentów księgowych wystawionych na kontrahentów przypisanych do danego operatora. Na liście zawierają się takie informacje jak numer dokumentu, kontrahent, na którego został wystawiony, data wystawienia, data płatności, wartość netto i brutto, pozostała należność oraz waluta, w jakiej dokument został wystawiony. Dane te pobierane są z systemu comarch E R P. Widzimy też dokładną datę pobrania dokumentu przez klienta z panelu B dwa B by C T I. Analogiczną funkcję spełnia sekcja zamówienia. Widzimy tutaj wszystkie zamówienia oraz otwarte koszyki przypisane do przydzielonych operatorowi kontrahentów. Poprzez kliknięcie w numer dokumentu możemy zapoznać się z jego szczegółami. Tego poziomu również możemy składać zamówienia w imieniu klientów, jednak szczegółowo omówimy ten proces w kolejnym odcinku. Zakładka towary służy do szerszego wylistowania asortymentu dostępnego w panelu B dwa B by C T I. Filtr został wzbogacony o przynależność do konkretnej grupy towarowej. Ostatnia sekcja reklamacje służy do zapoznania się ze złożonymi przez klientów dokumentami R M A. Możemy szybko odszukać interesujący nas dokument dzięki licznym filtrom po lewej stronie. Po prawej stronie dla każdej reklamacji dostępny jest przycisk umożliwiający przejście do szczegółów danego R M A. Możemy się w nich zaznajomić z treścią złożonej reklamacji, pobrać jej etykietę, zmienić status czy wprowadzić treść rozpatrzenia. Zmiany statusu oraz treści rozpatrzenia po zapisaniu będą widoczne z poziomu klienta. W kolejnym materiale zaprezentujemy na przykładzie, jak złożyć zamówienia z poziomu operatora, co jest kluczową funkcjonalnością dla tego typu konta. Dlatego, żeby nie przegapić, zasubskrybuj nasz kanał i polub nas na Facebooku.